Witam, w dzisiejszym odcinku mamy oto płatki Lexy. Jakiś long size do góry tutaj. Tu nie wiem, co tu pisze, jakiś U, M, R. Tu Lexy, mamy jej obrazek. Cina, A, Apple. O smaku jabłka z cynamonem. Dalej z boku mamy taki ładny obrazek. Znowu ten napis. No i mamy tył. Tu mamy jakieś składniki, powiedzmy, jakieś, że zbierz obrazki, polaroidy. Tu jakiegoś Instagrama mamy, to nas nie nie obchodzi. Mamy tutaj jakieś zdjęcia, kod kreskowy, zjeżdżamy w dół. Mamy TikToka, Instagrama, Face'a. Znowu mamy hashtag coś tam. Piszę tutaj, gdzie wyprodukowano. W Warszawie. Jakiś por, por dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt trzy. No ale kolejna strona jest to samo. To już widzieliśmy. Góra mamy datę spożycia. Yy, dalej mamy tutaj, żeby otworzyć. Jeszcze, a dół, dół już widzieliśmy, chyba już sobie omówiliśmy yy, całe opakowanie. Jeszcze raz sobie spojrzymy na tył. Jak widzimy, wszystko elegancko. No i co? Czas otworzyć nasze pudełko. A więc okej, otwieramy nasze pudełko. Tu tym suwakiem. Fajnie jakby się otworzyło. Robimy to normalnie. Okej, mamy w środku płatki. Widzimy. Proszę bardzo. I mamy jeszcze w środku zdjęcie. Lexy zdjęcie. Chyba tu trochę ucięli. Nie podoba mi się to. Ale mamy takie oto zdjęcie, na którym przedstawia-, jest przedstawiona Lexy. Odłożymy to sobie na bok. Dalej płatki, jak płatki. Widzimy tutaj no, okrągłe płatki. Folię. Jest tego trochę, tak nie wiem, z czterysta gram. I zaraz zrobimy test tego. Tylko dajcie mi chwilę, idę ogarnąć wszystkie rzeczy do tego. Ok, a więc naszą pierwszą rzeczą, jaką potrzebujemy do zrobienia tych płatek, potrzebujemy miskę, oczywiście płatki, mleko i łyżkę. Oczywiście najpierw zrobimy na jeden prawilny sposób na zrobienie płatki, czyli najpierw płatki, potem mleko. Otwieramy.
Mają y, taki aromat bardzo jabłkowy. Dużo czuć cynamonu. I teraz sobie dajemy y, mleko. Elegancko. No i co? Trzeba z- zrobić test. Mieszamy sobie. Bardzo dobrze się to prezentuje. Mm. No i cisza przez pół minuty. Ogólnie bardzo dobre. Czuć trochę kukurydzy, ale głównie to jest yy, jabłko. Czuć szczyptę cynamonu. No ale są naprawdę dobre. Mimo że ile ja za nie dałem? jedenaście złotych. Naprawdę. Myślałem, że za jedenaście złotych jakieś fajerwerki będą. Mm, znaczy w sensie są. Ale jednak yy, kurde, nie wiem. Dobre są. Nie mam co tutaj za dużo mówić. Nie będziemy chyba sobie za dużo testów robić. Może jakieś ciastko zrobimy sobie. Ale no, to bardziej taki test smakowy, bo znalazłem w Biedronce. No i nie wiem co jeszcze. Może już przejdziemy do recenzji. Więc zapraszam. Recenzję sobie zaczniemy od opakowania. Przód bardzo ładny. Tu mamy w ogóle składniki, wszystko. To nas zbytnio nie interesuje. Dalej ten bok, dół, tył. Moim zdaniem to jest y, bardzo ładne. Y, estetycznie to wygląda na pewno. Ten napis. Y, ona w tle. Bardzo dobrze to wygląda. Przejdziemy sobie teraz do naszego obrazka. Jak zobaczy, jak zobaczyłem z tyłu, ten obrazek składa się z czterech części, ale na pewno ich nie będę zbierać, bo po prostu już mi się nie chce. Ewentualnie jeszcze tam w czasie sobie yy, wezmę parę. No ale co tu dużo mówić. Obrazek jak obrazek, ona jest na zdjęciu. Pewnie na Instagramie znajdę też takie. Teraz płatki.
Normalnie zapakowane, myślałem, że będą po prostu w kartonie. Płatki bardzo dobre. Tak jak tutaj są. Bardzo dobre, smaku jabłka. Z tym cynamonem, wiadomo, bardzo yy, dobry smak jest. Co ja gadam? Mm, no dobre są, po prostu. Ocena w ogóle tego całego zestawu płatków to jest dla mnie dziewięć na dziesięć. Polecam, choć mimo ceny dużej, to na pewno będzie na minus. Yy, takiej ogólnej, bo to same płatki ocenialiśmy teraz. To taka ocena ogólna to tak będzie z osiem i pół. Tylko przez tą cenę, bo jednak dwanaście złotych prawie to jest jednak trochę dużo za płatki. Nie, nie lepiej sobie kupić jakichś Cini Minsów za yy, pięć złotych i będzie w sumie to samo, bo płatki to płatki. No chyba że najpierw mleko, a potem płatki, no to już co innego, ale to już chyba koniec będzie. Taki szybki vlog. Vlog test. Nie wiem zbytnio co mówić. Bardzo przepraszam za przerwę też. No, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night. She don't care if I die.